Dobra, przekopali się. Ale żeś niefortunnie się wylogował, stary.
Żyję.
Tylko jakbyś nie kradł, to by było fajnie.
A ukradł?
Ukradł się jeden stone brick. Ale to śmiesznie wygląda ta baza.
<laughs> Taki domek, no.
W sensie mnie to śmieszy, że w sumie nigdy w normalnym Minecrafcie byś czegoś takiego nie wybudował.
W życiu. <laughs> Nie ma po co.
No nie ma po co. Ja mam nadzieję, że rozumiecie, dlaczego taką bazę sekcjową robimy, nie?
No bo zombiaki by nas zarąbały, no.
W sensie mi chodzi po prostu o to, że jak mamy sekcję, no to jak sekcja padnie, bo się właśnie przedarły, ten zombiak na przykład się przed chwilą przedarł, to możemy zawsze wskoczyć do bazy tamtej i jesteśmy na razie bezpieczni.
No tak.
Zastanawiam się też, czy nie zrobić jednego muru podwójnego. Czyli żeby miał podwójną ochronę.
Nie wiem, ja muszę sobie żarcie szybko ogarnąć, bo... W ogóle trzeba żarcie ogarnąć.
A właśnie, teraz już nie ma tego moda, więc już na spokojnie.
Nie ma już kura. Dobra, mogę jeść, co mam ochotę. To wolno rośnie. Co to jest?
O.
O.
Czekaj.
To żółte coś.
To jest ser, jak to zjesz, to ci się uzupełni troszkę jedzonka.
Ser? O. Ty, uleczyło mnie.
No.
To na fulla uleczony, a nie byłem.
Wiem, to jest też leczenie, no. Daj mi tą flint and steel.
Co ty chcesz?
Flint and steel.
A, trzymaj, czekaj, mam. I masz jeszcze pochodnię jedną. Ja idę trochę zombiaków powybijam.
O, dobra. No, bij moby.
Pobiegam sobie trochę po okolicy, powybijam to i owo. Jakieś zombiaki.
Cztery hardcore nawet. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, żeby były.
Tak? To tam. Już idę zaraz. Wiesz, co jest wkurzające?
Mhm.
Że to światło się jeszcze tutaj tak gliczuje.
Witamy na 1.12. Dobra, jak...
Dobra, idę na farmę, idę bo idę na obiad. Albo wiesz co, wyloguję się w sumie.
Dobra. Dobra.
Dobra, to ja na obiad idę z...
Dobra.
Nie. Wróćcie. As?
Mhm.
Wy gracie w Minecrafta, czy na tym serwerze, czy...
Tak.
Okej, to już instaluję. No, przepraszam, że ci przerwałem.
Nie, spoko, nie ma problemu, następnym razem.
Co to jest to kurwa TFR, Haskacz?
No sorry, że jestem taki zirytowany.
Szczerze teraz
Cały dzień ktoś mnie prosi o pomoc po prostu.
No, wiem, przepraszam.
Idę do miasta, zobaczę, co tam się dzieje. Czuję, że tego było pożałuję, ale trudno. O, już zombiaki.
Zainstalowało się, super. Wchodzisz w content.
Content.
Okej. Masz starą wersję kursa. To jest niedobrze.
Mhm.
Dobrze, w takim razie.
Nie ile?
Wejdź w pliki.
Pliki, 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 pliki.
Proszę, Szymon, jak robię mu, to nie przerywaj mi, proszę.
Okej.
Pliki, pliki.
Trzy kropki i otwórz. A nie, masz normalnie open folder.
Kurwa, co?
Trzy kropki koło play.
Mhm.
Nie ma tego? Nie ma tego. A, bo jesteś browse. My modpacks.
My modpacks.
Wchodzisz w Last Days of Humanity. Wejdź w content, zobaczymy, czy tutaj nie można. Wejdź w content najpierw. Nie można, dobra, to dawaj ten folder. Mods.
Moc.
I następnie szukasz Spice of Life. Pizza. Pizza. Dokładnie. I usuwasz to.
No.
No. I teraz tworzysz oddzielnego modpacka.
Nie ma.
Oddzielny modpack.
Dobra.
Create.
Create.
Nazywasz to jakkolwiek, dajesz wersję 1.12.2. Następnie
Forge.
tak, Forge, musi być Forge. A następnie dajesz create, następnie instalujesz E4MC, wersję retro,
Content.
E4MC.
4.
Nie, nie, nie.
Install.
Wchodzisz w wersję dokładne. No wejdź w moda, no.
Dobra.
Nie to. Kliknij w nazwę. Tu, dokładnie. A następnie tego, wersję i drugie najlepsze? Tak, drugie najlepsze.
To?
Tak.
Dobra, install. Kurwa nie, burger mi się rozpierdala. A, szmato, zostań kurwa w miejscu.
Nic o jedzeniu mi nie mów. Ja dzisiaj nic nie jadłem.
O, to przepraszam.
Noc powoli się zbliża, więc powoli wracaj do bazy tym Szymonem.
Dobra, to się ewakuuje.
Dobra, zainstalowane.
No to graj. A nie, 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 nie,
No nie.
No.
nie, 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 nie. Sorry, jestem idiotą. Wchodzisz teraz w folder tego modpacka, kopiujesz sobie moda i wklejasz do modów z tego modpacka, no, tego Last Days of Humanity.
A czekaj, czekaj. To idziemy tak. Mamy
Jakie mamy kordy bazy?
to.
Minus 400. Tam już.
I kopiujemy, idziemy tu. Open folder.
Tak.
Wszystko kopiuję.
Tak. Nie, nie wszystko. Nie kopiujesz nic, kopiujesz tylko moda z tamtego modpacka do tych modów.
Co kurwa?
Kopiujesz moda, przynosisz moda z tamtego modpaka, co instalowałeś jednego moda, do zombiaków na moda.
No.
Po prostu i tyle.
Dobra, czyli open folder, mods, to.
Tak.
Kopiuj.
Kopiuj.
I idziemy teraz tu. I tutaj mam to wkleić.
Tak, jak to wkleisz, odpalasz grę.
Nie za fosa.
Jak mam to wkleić tylko?
Wiem, ona ma służyć temu, że jak będziesz spadać z dołu, jak będziesz u góry, to możesz normalnie sobie spać bez zabicia.
Wklej. Dobra. Wkleiłem do Last Days of Humanity.
Dobra.
Jest. I play.
No to play, dokładnie. I dodatkowo ta fosa jest po to, że chcę sprawdzić, czy zombiaki mogą się topić, bo możemy zrobić, żeby głębsza była i wtedy zombiaki ewentualnie będą się topić.
Nice. Play Java. Graj chuj. Dobra, dzięki, Hask.
Tylko bardzo bym nie chciał, by to była nasza ostatnia linia obrony, bo tutaj będzie bardzo ciężko się z tą fosą potem wybronić.
Widzę właśnie.
Chyba że chcesz sobie wybrukować całą podłogę, no to możemy, no ale wiesz.
Nie, aż tak mi się nie chce.
A właśnie, ja w sumie
Co robią te Contaminated Syringe?
to się potem przyda, jak będziemy chwalić się w Team Fortress.
O, człowieku, my mamy... Ha, ha, ha. Coś, co można przetestować. Robię szalone eksperymenty. Uprzedzam. Nie wiem, jak to będzie działać, ale powinno.
<laughs> Boże święty.
No co?